Dysplazja stawu biodrowego to najczęstsza wada wrodzona układu kostno-stawowego. Pojawia się w życiu płodowym, a po urodzeniu może mieć różny stopień zaawansowania. Nieleczona może doprowadzić do kalectwa, natomiast wczesne rozpoznanie i odpowiednie postępowanie daje szansę na całkowite wyleczenie. Pierwsze badanie powinno odbywać się między czwartym i szóstym tygodniem życia, a drugie po ukończeniu trzeciego miesiąca życia. Badanie obejmuje wykonanie odpowiednich testów klinicznych, a także badanie U S G, które pokazuje wewnętrzną budowę stawu. Na tej podstawie lekarz może postawić rozpoznanie i albo daje zalecenia pielęgnacyjne, albo zaleca odpowiednie leczenie. Najczęściej wystarczającym leczeniem jest stosowanie odpowiednich aparatów ortopedycznych, choć czasem konieczne jest leczenie szpitalne.